Proszę się przedstawić.
Witam, jestem Magda. Mam na imię Magda. Mam 38 lat.
Magda, a kim jesteś?
Kobietą, matką, żoną, przyjaciółką, człowiekiem.
A czego byś chciała?
Czego bym chciała w życiu dla siebie?
Tak.
Chciałabym być szczęśliwa, tak? To chyba najważniejsze. Zawsze mieć takie poczucie, że wszystko jest w porządku.
A co jest dla ciebie najważniejsze?
Najważniejsze. No dalej trudne pytanie, bardzo trudne pytanie. Co jest dla mnie najważniejsze? Żeby móc robić to, co się chce robić, żeby nie być niczym ograniczonym, żeby być wolnym. Takie niby banalne jest, ale tak, żeby móc robić to, co się chce robić, żeby jak się to zrobi, żeby zawsze mieć coś jeszcze do zrobienia, <laughs> jakieś pomysły, jakieś marzenia, żeby móc realizować marzenia i żeby zawsze jeszcze mieć kolejne marzenia. To jest chyba dla mnie najważniejsze. I to jest chyba szczęście tak naprawdę.